Jeszcze głosu do końca po PGA nie wyleczyłam, bo musiałam dużo na was krzyczeć, bo byliście bardzo niezorganizowaną bandą. Trzeba było krzyczeć i was ustawiać do pionu. A tak serio, to za każdym razem, jak człowiek do mnie podchodził i pytał, czy może ze mną zrobić zdjęcie i ja musiałam odpowiedzieć tak, to powiedziałam to tak tyle razy przez ten weekend, że zdarłam głos. Serio. Tak często musiałam powiedzieć tak i dzięki. Ale to chyba lepiej, że z kulturką i pytaniem. Tak, tylko wiesz, kiedy ja stoję, wokół mnie jest taki tłum ludzi. Ktoś sobie robi ze mną zdjęcie, foteczkę, nie? I przychodzi kolejna osoba, w sensie ta odchodzi i ja patrzę na kolejną osobę tak wyczekująco, no, no chodź, no chodź. I ta osoba podchodzi, cześć, mogę zdjęcie? I ja bym mogła powiedzieć nie. I czasami odpowiadałam nie, tak dla fabuły, bo mi się tak nudziło, ale oczywiście, że może zdjęcie. Zrobiłam zdjęcie z 20 osobami, to dlaczego z 21 bym nie zrobiła, nie? Ale tak głupio podejść bez słowa i ten, no dlatego było cześć, cześć, mogę zdjęcie? Jasne. Robił fotkę. Dzięki bardzo, dzięki. No to miłych targów, miłych targów. I to z jednym człowiekiem 4 zdania wymienione. I po prostu przez 6 godzin każdego dnia praktycznie tak mówiłam i przez to nie mam głosu. No i generalnie mało co w ogóle przeszłam po targach, bo nie było kiedy.
Ohio.
Jak tylko próbowałam gdzieś iść, to ludzie szli za mną. W trzeci dzień już mówię, a trzeci dzień jest, ja nic z tych targów nie zobaczę. I jak ktoś do mnie podchodził, żeby zrobić sobie zdjęcie i pytał się, cześć, można zdjęcie?
Hecho.
A ja mówię, tak, ale w drodze. I kurwa, <laughs> jak odpowiedziałam ludziom tak, ale, to im się pojawił jakiś error w mózgu. I część patrzyła na mnie taka skonsternowana, część załapała i szła za mną i w tym czasie, kiedy szliśmy, robili te zdjęcia, nie? A część mówi, a to nie. I odchodzili. Ja mówię, to nie jest taka trudna instrukcja, co powiedziałam. I wcale nie próbowałam być jakoś, wiecie, opryskliwa czy nie miałam. Mówię, tak, ale w drodze. Najlepsze dzieci to stoją tak. To nie była prosta odpowiedź, tak albo nie. I dzieci stoją tak. Ja mówię, no chodź ze mną i po drodze zrobimy. A on, aha, Bartek, Bartek, bierz mój plecak, chodź, chodź tu Szymon, zrób mi.
Podatek na koty Kasixemet.
Takie akcje tam dzieciaki robiły, że to szok, nie? Ale widziałam tą konsternację na ich twarzach, kiedy odpowiedź była tak, ale. Ale już chyba wybijało wszystko. Generalnie to nie miałam żadnych dziwnych historii. Nikt mnie nie próbował zmacać, porwać. Ludzie bardzo kulturalnie pytali się, czy się mogą przytulić. Bardzo to doceniam. Jedyne co, no to mamy powrót z powrotem do podpisów na koszulce, którą macie ubraną na sobie, bo wiele osób nie rozumie. Sami się chyba nie rozumiecie, że się pocicie. Ktoś ziomek mówi, siema Kasix, podpiszesz mi się na koszulce i tak wiecie.
Wnoszę o zdjęcie cenzury.
I daję tak koszulkę, ja mówię, jesteś spocony. A on mówi, nie, nie, co ty? Kasia, gdzie stałaś na PGA, bo przeszedłem całe targi i ciebie nie widziałem. To jest głupie p***dolenie z twojej strony.
Witam.
To jest głupie p***dolenie, bo jakbyś mnie faktycznie szukał, to byś wziął telefon, zobaczył na Instagram i na Instastory podawałam dokładnie moją lokalizację, gdzie jestem i co robię i gdzie mnie można znaleźć. Było to bardzo proste, więc wymagało to troszeczkę twojej inicjatywy.
Skibidi Toilet.
Ja tam pojechałam za darmo, bo nie miałam żadnego deala. Pojechałam tam tylko robić z wami zdjęcia, więc nie było mnie trudno znaleźć. Nie chowałam się przed wami i wręcz informowałam was, gdzie jestem. Nie pierdol mi tu głupot, że łaziłeś i mnie nie znalazłeś, bo wystarczyło się trochę postarać.
Soboski przesyła 10 zł. Sieman. Byłem na Bgastrofcie.
Czy masz coś z PGA? Mam!
Karty Pokémon. A, no i klawiatura od ziemniaka, tak, faktycznie. Klawiatura cenniejsza i fajniejsza. Ale to ma takie fajne opakowanie. Właśnie, musimy zadecydować jeszcze o stroju na Halloween. Słuchajcie, ja mam dwa pomysły. Trzeci i czwarty dała mi Mylin. Otóż, możemy iść w taki mega profesjonalny strój i Mylin mówi, że może mi pożyczyć albo odsprzedać strój. Uwaga, Princess Peach, czyli tej księżniczki z Mario, albo Mario. A dwie inne alternatywy, jakie mam od was, też z Instagrama, to jest Panna Młoda, tylko taka martwa, taka, to znaczy Panna Młoda czekająca na pierścionek od Remka, czyli taka już ala zombie, w sensie taki kościotrup i taki, wiesz, taka stara suknia ślubna i takie zaciemnione miejsce na palcu, gdzie powinna być obrączka.
Witam.
Wiecie, o co chodzi? A drugi pomysł to jest jeszcze Kasia z Hogwartu, w sensie jęcząca Kasix z Hogwartu. Więc mamy Mario, mamy Peach, mamy Pannę Młodą czekającą na pierścionek i mamy Kasix z Hogwartu. Takie mam cztery pomysły na strój na Halloween. Tak, i zaraz zrobię wam głosowanie, zrobię wam głosowanie. Bo uważam, że postarałam się z pomysłem. Wczoraj siedziałam i kminiłam cały dzień nad tym. I jak chciałam zrobić jęczącą Kasix z Hogwartu, to pamiętałam, że jest ta różdżka taka, która strzela ogniem. I to by było zajebiste, ale to kosztuje 300 i dostawa trwa bardzo długo, więc raczej tego nie zdążę kupić. Princess Peach trochę sexy wersja? Oj, jak bardzo sexy wersja. Bo nie wiem, czy ją dawać w ankiecie. Zaraz znajdę i ci myślę. Dobra, to poczekamy chwilę z tą ankietą, dobra? Bo może nam się zawęzi opcja. O kurwica. Mylin, ja mam w tym iść na grę terenową. No ale nie jest jakoś strasznie sexy. Bałam się, że będzie gorzej. Jest na Allegro ta różdżka, ale z dostawą mi pokazywało tylko 2 tygodnie. Dostawa pojutrze. A pojutrze jest po futrze, kurde, blaszka. No i 250 zł, żeby jeden dzień się pobawić? Bo w domu i tak nie mogę się tym bawić, bo Emeta w swajce. Wiecie, Emet jest łatwopalny. Ortiz za 1500 kupił strój? Nie, to ja idę właśnie w zależności od tego, co wybierzemy, bo jeżeli pannę młodą, to idę do second handu po jakąś starą suknię ślubną, wiecie, taką tanią, żeby ją przerobić. Jeżeli z Hogwartu, to wypożyczam sobie strój, a jeżeli te opcje od Mylin, czyli tą księżniczkę Peach albo Mario, to jadę do Mylin po prostu po to. Nie lepiej jako martwa panna młoda. No właśnie, to będzie martwa panna młoda, bo to jest taka wizja humorystyczna mnie oczekującej na pierścionek, rozumiesz? Że będę miała biała twarz, będzie jak kościotrup i tak dalej, takie zombie, wiesz. Pokażesz nam klawiaturę. No tak, klawiaturę, klawiaturę. Mam taką klawę, ale poczekajcie, bo to nie wszystko, jeszcze coś mam do klawy. Najpierw klawa. Dobra, ta klawa jest tak mocna, ona jest taka ciężka i patrzcie na nią. No, jedyna w swoim rodzaju. Customowa klawiatura tylko dla mnie. Rozumiecie to? Rozumiecie to? Ma Emeta na enterze. Normalnie tu jest puchaty Emet. Sound test.
To są jakieś customowe switche. Ta klawa jest mega ciężka. Ona jest taka, wiecie, taka naprawdę ciężka. Kilogram waży. Albo dwa. Na tyle ma You Are Beautiful. Tylko wy macie, wiecie, lustrzane odbicie. No jest śliczna. I jeszcze dostałam keycapa. Keycapa, który w środku ma prawdziwe złoto. Jest zarodek złota zatopiony w przycisku. Tym. Spróbuję wam zrobić ostrość, żebyście zobaczyli. Widzicie to? Normalnie prawdziwe złoto tam jest. Zajebiste. Mam napis Kasix na spacji. Tu jest u góry też napis Kasix. Emeta na enterze. Łapki kocie, nawet na pokrętle głośności, który mam wbudowany, mam łapkę kocią. I na shifcie mam, na prawej stronie mam miał, a na lewej stronie mam ciasteczka i kawę. Mega skibidi. Mega skibidi. Tak, ma podświetlenie. Można je zaprogramować, a tu mogę włączyć tylko takie po prostu. To mogę takie po prostu włączyć. Nie jest nawet podłączone do niczego. Właśnie to mnie k***a zastanawia w tym wszystkim. Jak ona działa, jak nie jest podłączona? Aha, baterie, faktycznie.
100 lat, niech żyje, żyje.
<laughs> Macie rację, że to tak może działać faktycznie. Jeszcze muszę do niej dokupić tylko taki, bo ona jest bardzo wysoka. Muszę sobie do niej kupić taki armrest, taki wiecie, co taką mięciutką gąbeczkę, co będę sobie na niej łapki opierać. Poduszki na nadgarstek, tak. Zajebiste. No i muszę wydobyć te takie wtyki, żeby ją wtyknąć, bo gdzieś one tam są. Więc dzisiaj wam ją tylko pokażę, a jutro już będę mieć ją podpiętą, bo muszę dowiedzieć się, którym guzikiem, którym wtykiem ta jest podpięta i tą odpiąć, a tą podpiąć. To ten sam wtyk. Ale ta jest też bezprzewodowa. Zrobiłam to przypadkowo. Ta też jest bezprzewodowa i ona ma ten taki wtyk na USB, wiecie. I ja mam tam dużo rzeczy tak powtykanych, bo ja mam dużo rzeczy na USB. I muszę dowiedzieć się, który USB jest od tej klawiatury dokładnie. Odepnij i wepnij nową to samo wejście. Wiko, ty jesteś głupia czy głucha? Ale ja nie wiem, która końcówka jest od tego. Rozumiesz? Mam trzy rzeczy podpięte w ten sposób. Przy klawiaturze odepnij, nie przy kompie. Nie no, ty jesteś jakaś specjalna dzisiaj.
Spoko życzę.
Słuchaj, słuchaj, dobra? Ty jesteś patrz, patrz. Odpięłam. Ale dalej to ta klawiatura odpowiada kurwa za ten. Ona dalej jest podłączona. Jak to się dzieje? Może to był jedynie kabel od ładowania, co? Nie, nie, na pewno nie. Niemożliwe, żeby to był tylko kabel od ładowania. Czyżby to działało na Bluetooth i było podpięte takim jackiem do kompa? Niemożliwe. To weź ją odstaw gdzieś. Nie no, ty dzisiaj, nie wiem, poddaję się, poddaję się. Dobra, Pokemony, jesteście gotowi? Na Pokemony? Zrobimy tak, patrzcie, patrzcie to, patrzcie to. I będę otwierać, wiecie, tu, nie? Te wszystkie pakiety były po 35 zł. Te wszystkie. A ten jakiś za 120 zł. Więc będziemy się zachwycać kartami, które tam są. Ej, puść mi, kurwa, sweter. Puść mi, kurwa! Zaciągniesz mi sweter! Ej, bo tego się nie da otworzyć.
Dobra, jednak się da, jednak się da. Dobra, mamy ten. A to nie powinnam jakoś trzech kart wziąć na tył czy coś? Albo trzech kart z tyłu na przód? Mamy taką. Ej, a umiecie grać w te karty? Ta się świeci. Ej, ta się świeci! Ta się świeci! To dobrze chyba. Ta też się świeci, ta też się świeci! Nic nie wygrałam. A nauczę się chociaż może grać w te karty, co? Jest gierka? Może z Remkiem będziemy grać. Dobra, drugi zestaw. Wiglet? Co to jest Wiglet? Czemu to jakaś ewolucja Digleta? Jesus. Ej, to jest jakiś super świecący. $1000? Patrzcie, jak świeci. Ziu, ziu, ziu. Kolejny zestaw. Should I open it or should I keep it safe? Nie wiem, tylko mnie to terroryzowało na TikToku przez ostatni miesiąc. Codziennie do spania przynajmniej 5 filmików odnośnie otwierania kart Pokémon musiałam zobaczyć. Ja nawet nigdy w życiu nie grałam w te Pokémony. O, tego kojarzę, fajny był. O, tego też kojarzę, fajny był. Co to? Co to jest? Co to? Jak to wygląda w ogóle? To nie wygląda jak Pokémon. <gasps> Wow! Ale świeci! $5? 5000 dolarów? To to jest? To jest moja super rare karta z końca. Przyjaciele, coś, czego nam wszystkim brakuje. O, jak to błyszczy ładnie w tej kamerze. $1,64? Warto było. I ostatni secik, jaki mam. I ten secik kosztował 120 zł. To coś. To kosztowało 120 zł. Więc mamy tak. Taką. Staryu. Jigglypuff! O, lubię Jigglypuff. Ekans. A to jakieś strasznie stare te Pokémony, z jakiejś pierwszej chyba edycji. O, to dziwne coś. Tego nie kojarzę. Odpowiedź Sleja.
Czas na mój oficjalny statement w sprawie halloweenowego eventu. A więc, dostałem info od pani organizator, że event halloweenowy będzie i dostałem to info dzisiaj.
Prawda, przecież przyszłam do niego na stream, a pisałam jeszcze z nim później na... Przecież ja na streamie się pytałam dawno, dawno temu.
I dzisiaj to ja już mam wypalone w ten event.
Aha! Co to za hamuwa jest? Co to ma być? Ej, jak chuj się zachował? Co to było? Mam całą ekipę, bo wiedziałam, że Slay się i wzięłam sobie kogoś w zapasie. Nie odbiera. No ciekawe, ciekawe. Ja przyszłam do Sleja 2 tygodnie, czy nawet 3 tygodnie temu i zapytałam go, czy chciałby przyjechać do mnie na IRL, na grę terenową, na streama IRL i w ogóle. Powiedział, że tak, jasne. Pisałam do niego na Messengerze, powiedział już spoko.
A jesteś pewna, że po ucięciu shota nie mówi czegoś, co zmienia kontekst?
Nie, nie jestem pewna. Chodzi mi o to, że wiedziałam, że on się może wyjebać slash zapomnieć o tym, że takie umówienie się miało miejsce, więc napisałam do niego w poniedziałek z tytułem przypomnienia się i mówię, czy przyjeżdża w końcu na ten weekend, na ten event halloweenowy. On powiedział, że nie wie, da mi znać jutro. No i dzisiaj mi napisał, że nie, czyli wyjebał się na event 2 dni przed. A ja wiedząc, że coś takiego może nastąpić, zapytałam o chęć uczestnictwa nie 4, a 5 osób. W sensie nie 3 osoby, a 4 osoby, bo ze mną łącznie. Napisz do navci z potwierdzeniem. Masz rację, napiszę do navci z potwierdzeniem. Kiedy to jest? W czwartek.
O której 31?
Ale o której to jest twoje info? Ty planowałaś to na 17 czy jakoś tak? Peter, nie wkurwiaj mnie. Jak ja mogłam to planować, jeżeli całą organizacją zajmujesz się ty? Jak ja sam mogłam zaplanować? Bo mogłam zasugerować. Fajnie by byłoby koło 17. Ale to nie zmienia faktu, że jeżeli powiesz mi, że mam być na 16, to będę na 16. Powiesz, że o 19, to będziemy o 19. Rozumiesz? Kmienisz bazę, kumasz czacze? Nie, ja dopiero co miałam okres. Ja nie mogę mieć znowu okresu. To wy jesteście jacyś wkurwiający dzisiaj. Tak po prostu musicie być wkurwiający. Niemożliwe, że to ja, ale sprawdzę. Wydaje mi się, że dopiero co miałam okres. No nie, no nie, no ja nawet w połowie drogi jeszcze nie jestem. To wy, to dzisiaj to wy. <laughs> Jest niekorzystna aura u was. Tak miałaś dopiero co, bo miałyśmy razem. Fajnie, że se trakujemy nawzajem. Szanuję to. A biomet jaki? Dla ciebie, Wiko, na pewno niekorzystny. O kurwa, no dzisiaj jest tragedia biomet. Dzisiaj biomet tragedia. Ale to dziwne, bo miałam dzisiaj bardzo dobry humor cały dzień. Miałam słowo klucz. Miałam, bo przyszła taka Wiko i mi pierdoli głupoty, że mogę sobie klawiaturę tu odpiąć, nie? Od ładowarki. A mam dużo czasu na zastanowienie się, w co się przebieramy na Halloween. Macie ankietę, wybierzcie, jaki strój wam się najbardziej podoba. Jęcząca Kasix wygrała. No to nieźle. No to robimy jęczącą Kasix z polskiego Hogwartu. Muszę sobie teraz przypomnieć tylko, jak ja wyglądałam jako ta jęcząca Kasix, czy na pewno wszystko mam, bo jutro pojadę do wypożyczalni kostiumów. Bez miecza będę, bez miecza będę. Ale tak, dobra, nie mam okularów. Muszę mieć koszulę, sweter taki różowy. Co ja mam? Chyba spódnicę jakąś. Nie mogę mieć spódnicy, będzie mi zimno. Płaszcz ten hogwartowy. Kucyki z boku zrobię. Takie wiecie, takie będę mieć. Coś ten deseń, nie? Bo czemu ja mam w ogóle kuce w tym Hogwarcie? I zeza musisz mieć? Zeza to już mam. Szalik, szalik, tak.
Radzę zobaczyć.
Co to k***a jest? Wcale nie jęcząca Kasix. Jest Remek. We wszystkich jego włosowych odmianach.
Cześć.
A jak już mowa o kefirze, to do trendu już podłapał się chyba każdy.
A ty możesz się położyć? Dobra, jak będę miała 2000 subskrybentów, to wypiję kefir na streamie. Będę zerować kefir. Nie piłam kefiru, kefir jest obrzydliwy. Nie dużo wam brakuje. Jest 1747. No nie dużo, nie dużo. Tornado kefirowy? No nie, to się raczej nie uda, ale wyzeruję kefir.
Kasix hej.
Bo dziś o PGA, o wydarzeniu, przepraszamy, o historii, która napisała się na naszych oczach, a
Historia. Ale jest to słodko-gorzka historia. Bo dla nas, dla Twitchowców, no nie, dla ludzi, którzy lubią sobie oglądać streamki i tak dalej, lubią tą jakby core i tak dalej, to dla nas jest to zajebiste. Ale patrząc pod takim pragmatycznym kątem z polskiej sceny LoLa i polskiego e-sportu, na PGA wydarzyła się największa możliwa tragedia. To tak jakby luźny skład Emeritos Banditos pokonał sobie takie Virtus Pro za czasów świetności, nie?
KM.
I wszyscy stwierdzili, to te Virtus Pro chyba nie jest jednak takie dobre. Ale mi chodzi o zjawisko, jakby, że grupa streamerów, nawet jeżeli kiedyś byli dobrymi graczami, versus grupa osób, która są w prawdziwej organizacji, w tym, no czy to, nie wiem, tam Virtus Pro z tego 2014 to może jeszcze nie mieli aż takiej super tej orgii. Tam ona się rozpadła przez Mercedesa? Coś takiego tam było. No ale chodzi mi o to, że orga versus grupa amatorów streamerów. Orgi? Orgia? Nie orgia, tylko organizacja. Orga to jest skrót od organizacja, a nie od orgia. Jesus. Ktoś w Z10 mógł stracić pracę. Kurwa, Trzech zawodników z tego Z10 zaraz po tej przegranej, dzień później po przegranej, napisało na Twitterze, że szuka nowej drużyny. Że organizacja, dalej jesteśmy podpisani, ale organizacja pozwoliła nam eksplorować opcje na kolejny rok. Rozumiecie? A KMF to sklejka! Sklejka! Gdzie jeszcze xayoo przecież większość życia i większość czasu grał jednak chyba bardziej na dżungli nawet niż na midzie. Potem grał bardziej flex. No ale rozumiecie, o co chodzi? Ludzie, którzy sobie grają solo kolejkę versus organizacja, którzy się z tego utrzymują?
KMF, kiedyś miałem fan, na pewno dziś go mają! Wygrywają to spotkanie! Mistrzowie Polski! Siać chuja to wszyscy! Yeah!
Czułeś się niezręcznie z Marcinem w aucie? Słuchaj, jechałam w aucie tak. Ja, Kukę, Marcin i Remek. I ja powiedziałam, że ja się nie zatrzymuję na stacji. I to był błąd. Panowie dobitnie mi powiedzieli, kiedy potrzebują się zatrzymać na stacji. A mogłam stracić życie, więc zatrzymałam się na stacji. Mogli zabić, mogli zabić. Będzie drama z Wardęgą? Poka.
Ten to trochę półgłówek jest, nie? Uważałem go na początku za takiego inteligentnego gościa, bo też Kasix zawsze uważałem za taką kumatą.
Widzę, że mamy z Wardęgą bardzo podobne odczucia co do ludzi.
Albo może nie półgłówek, a bezczelny. Bezczelny to na pewno, o.
No to też, to też.
Nie no, nie żaden spacer pół godziny. Pójdę sobie na siłownię normalnie.
Ej, wyobraźcie sobie, że macie takie zaklęcie, które pozwala wam dostawać 5 zł za każdym razem, jak streamerzy powiedzą idę na siłownię. To byłoby takie piękne życie. Do końca życia już byś nic nie robił.
Panie.
Organizacja, która inwestowała nawet milion rocznie w drużynę Z10, serio w***ała graczy i są teraz bezrobotni.
No. Ale właśnie bardzo niewdzięczne jest prowadzenie takiej drużyny. No i właśnie nie spotkałam się jeszcze z kimś, kto by w Polsce prowadził jakąkolwiek drużynę i powiedział, że mu się to zwraca w jakikolwiek kurwa sposób. Nikomu się to nie opłaca. Tym bardziej, że przychodzi drużyna sklejka kurwa ludzi i cię rozpierdala nieważne od tego, ile pieniędzy na to wydajesz. To jest popierdolone.
Słyszałem, że można było spotkać Kog'Mawa na rynku, no, w Poznaniu.
Żółta karteczka dla Gębicza za wyciąganie prywaty na Martina, który ustawił ci życie.
Opowiadaj. No, to tak, no. Poszliśmy na obiad, potem poszliśmy na miasto i oglądaliśmy jeszcze mecz. Poszliśmy oglądać mecz do baru z Vegim i piłam piwko, a potem wypiłam drugie piwko, potem wypiłam trzecie piwko, potem wypiłam czwarte piwko. No i ja wiem, że ja wróciłam do domu koło 1:00 w nocy. No. Koło pierwszej, drugiej w nocy ja wróciłam jakoś. Więcej grzechów nie pamiętasz? Nie, ale czułam się rano tak tragicznie, tak mnie głowa bolała, że nie miałam kaca, jakby nie czułam od siebie w ogóle alkoholu, ale mnie tak głowa bolała. Miałam taki ból głowy tylko z lewej strony i tragedia. Ale to było w sobotę. No w nocy z soboty na niedzielę, nie? Ale na szczęście była zmiana godziny wtedy i pospałam sobie godzinkę dłużej i byłam szczęśliwa. Także poświętowaliśmy trochę, no ale nie jakoś tak, wiecie. I ja nie żygałam nigdzie i nie widziałam, żeby ktokolwiek żygał. O żadnym żyganiu ja nic nie wiem. Kłamiesz? Nie kłamię. Nikt nie żygał. Poza tym, skąd Rybson może wiedzieć, co się działo, jak jego tam nie było? No.